Hej wszystkim, z tej strony Misiek i wjeżdżamy z kolejnym odcinkiem Hytale. Tym razem bez dzikiego borsuka, bo postanowiłem nagle grać ten odcinek sam. I przepraszam, jak będzie jakieś plumkanie, ale no, nagrywam pierwszy raz sam i może takie coś być właśnie. Jeszcze mojego taty nie ma w domu, ale jest git. Zrobiłem okna i ulepszyłem tutaj. I zrobiłem też strych. Dzisiaj będziemy dekorować mój domek w środku oczywiście. No. I tak wygląda w środku. Tutaj jeszcze będę robił drabinę, ale to kiedy indziej. No się mam jeszcze już prawie gotowy strych. No. Opa. Tu moje łóżeczko. O. No. Nawet zaczyna to jakoś wyglądać. Tutaj tak. Tutaj to. Piecyk może gdzieś bym dał tutaj. Chociaż nie, bo zasłania widoki, piękne widoki. To bym dał go tu. I oczywiście już mamy prawie wszystko zrobione. Nic tu nie robiłem, tylko zrobiłem okna i jak mówiłem, to jeszcze ten strych. Więc będzie może git. Tak myślę. Może być git, ale może nie być git. Dlatego, no, jak mówiłem, to mój pierwszy odcinek, gdy nagrywam samemu, więc będę musiał dużo gadać zamiast mojego taty. A tak zawsze jestem tu tak cicho, jak mysz pod miotłą. Ale tam czasami się odzywam. Teraz będę się starał więcej gadać, dlatego no, bo nagrywam tu przecież sam. Teraz. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Dajcie jakieś lajki na zachętę, żebym nagrał sam, jak wam się spodoba. Może jeszcze jeden odcinek nagram sam. No ale nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić na strychu. Na razie to tak zostawię. Dodałem tu jakieś pochodnie. Tutaj okienka. Nie ma tu pełnoprawnych bloków szkła, ale się takie z drewna. Takie o. Więc no, Nawet to jakoś będzie. Tutaj zrobiłem oświetlenie, tutaj muszę sobie dać spawna. I co? Myślę, że mogę zrobić teraz jakiś tutaj magazyn. Muszę iść ściąć drewno, żeby zrobić skrzynię. Na strychu będzie mój magazyn. Taki mam plan. To drzewo jakieś dziwne jest. Weźmy sobie mniejsze jakieś drzewo, na przykład takie. Takie będzie idealne. Hopa, hopa, hop, hop. I tutaj drewienko. Mamy już drewno. Też mam trochę jedzonka. Zaraz mi kilo wpadnie. Idziemy teraz do domku, żeby zrobić magazyn. Na strychu oczywiście. Więc jest git. Oj. Mogę coś plunknąć. Wszystko. Trzy skrzynie. Trzy skrzynie z tylu drewna. No cóż. Hopaj. Myślę, że tu można zrobić taki magazyn. Taki magazyn. A jak to będzie tutaj, to to będzie się otwierało? Nie, to nie. Nie. Tak, będzie się otwierało. No to jest git. Jak skrzynia będzie nas... Nie, no otwiera się. Już myślałem, że nie będzie się otwierało. Mogę tu odłożyć jakieś rzeczy, które będą mi później potrzebne, które są mi potrzebne, z których będę korzystał. No. No i teraz tutaj mieć. No nawet to zaczyna jakoś wyglądać. No i tutaj jedna pochodnia. Tutaj okienko, oczywiście. Myślę, że już mogę zacząć robić jakieś dekoracje. Bo przecież to jest odcinek, gdzie dekoruję dom. Więc muszę udekorować ten domek przecież. Jest tu jakieś drzewo takie. Dobra, mamy tu przeciwnika. Mam nadzieję, że to się nagra.
Bo takiego krótkiego filmiku nie mogę mieć. Okazuje się, że ja tu się gadam, gadam, gadam. Robię coś i nagle to nie wychodzi. Bo się nie nagrało nic. Tylko ten początek. O. Czemu? A, myślałem, że to lewituje, ale nie zauważyłem tego doczepu tutaj. Okej. Oj, zgasiłem pochodnie. No to co? No to robimy tutaj dekorację. Tylko to chyba było tak, to było tutaj. Najpierw zobaczmy z tego, co tutaj jest. Szafa, szafka. Nie wiem, co to jest, szafka czy szafka? Biorę jedno. Mogę dać to w sumie... Nie wiem. Dam to gdzieś tutaj może. O, mam lepszy pomysł. Te stoły, one będą na górze, na strychu. Tylko te tu będę miał. Dobrze, tutaj jeden stół, drugi stół i ostatni piecyk. Tu będę miał taki mały magazynek. Tutaj skrzynki. Myślę, że się jakoś pomieszczę. Ale nie wiem. A i teraz tą szafę trzeba przestawić. Ta szafa działa, czy to jest... Nie, nie działa. To jest po prostu taka szafa. Przygotuję sobie takie rzeczy mi potrzebne. Co to jest? Nie wiem. O, stół. Chyba to jest stół. Krzesełko. Tabliczka. To może to też skraftuję. Tak bardzo nie znam angielskiego, ale chyba tu będzie git stół. Tu krzesełko.
No nie, no takie przy rogu, no nie wiem. Dam to krzesełko tutaj. Chętnie jakbym mógł postawić to, to bym postawił, ale się nie da, to tylko można zejść. A to, co to jest? To jest chyba taka półeczka. Mogę sobie dać tu przedmiot? Jakoś? Czy coś? Halo? Mogę dać? No, chyba to jest takie dla ozdoby. To jest chyba taki taboret ala. No, taki stołek. Co jeszcze mam? Chyba coś jeszcze jest. Zobaczmy. Zobacz. Jest tabliczka. To tabliczkę będę mógł sobie skraftować. A to? O, to jest furtka. To nie wiem. A, to jest klapa. No to kraftuję. To by się przydało. Chyba to jest klapa. To tak wygląda. Tak, to jest klapa. Hop. To chyba musi być teraz. To chyba nie to. O. Teraz siup. I teraz ładnie. No. Tutaj jeszcze jedna półeczka taka. To się jeszcze skraftowałem? Wydaje mi się, że nie. No. Już 19 minut nagrywam ten odcinek chyba teraz. Albo coś takiego. Dobrze, co tu jeszcze jest? No, tabliczkę chciałem skraftować. No, chyba to jest tabliczka, no jak sink to chyba to musi być tabliczka, nie? Tak, to jest tabliczka, ale taka... Ja bym dał tak. Ale ja bym tu dał taki słup. Myślałem, może to poprawią. Mogę zrobić taki... O, mogę zrobić taki słupek. Hop. Teraz siup, siup. Tutaj tabliczka. Oj. Tutaj tabliczka. Tutaj tabliczka. Tutaj tabliczka.
Chyba tu zrobię. Chyba tu dam deskę. O, nie mam deski. Farmę by się przydało zrobić, ale niestety nie wiem jak. Nie wiem, co rzeczy jakie, co zwierzęta jakie lubią. Nie no, bardziej to bym przestawił gdzieś. Nie wiem, płotek dam tu. Czemu ten jest inny? Przecież stworzyłem... Co? Jak postawiłem go na tym, to... Nie wiem, co się wtedy stało. Ale ważne, że teraz działa. I tutaj... Mogę to jakoś... Coś... Mogę coś tu... Mogę to jakoś takoś... No... Ja... To chyba wyszło to na marne. Myślałem, że mogę napisać, że to jest mój domek. Ale chyba nie. Co za kłaki? Zróbmy sobie taki posąg. Taki fajny posąg. Tutaj będzie jedna ręka. Tutaj będzie jedna ręka. Idę po drugą tabliczkę. O. Jedna tabliczka. I kolejna ręka. A tak dziwnie ułożone. Doróbmy tu taki, o. No, taki posąg. Nie no dobra, brzydkie to jest bez tego. O. Co mogę tu dodać? Chętnie bym dodał jakieś rzeczy, ale nie wiem, czy tu jeszcze są jakieś. Chyba to tyle, no chyba żebym ulepszył crafting. Ten do bloków.
Jedna lekka skóra, jedna lekka skóra. Nigdy nie mogę znaleźć tej lekkiej skóry. Ciekawe, od czego jest ta lekka skóra. Nie wiem. Czapeczka. O, help! Goni, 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 goni. Wypadł z mojej posesji. A dobra, nie jesteś na mojej posesji. Wchodzi. Czekaj, co? Ale, what? Kurde, jak się schodzi z tej drabiny. Ale to było zamknięte. Co? A to no. Ja tam nie wiem. Ale wiem, że mogę zrobić linę. Studnię mogę zrobić. Robimy studnię. Oj, oj, oj. Ja zrobię studnię se jeszcze. Idę trochę po kamyka i zrobię studnię. Dobra, myślę, że tyle chyba kamyka wystarczy. Idę go zeszlifować. Czy jak to tam? Myślę, że tą studnię możemy nawet z tego zrobić. Teraz to nagle nie wiem, zepsute to jest. No tak, bo to jest early access. To może to być takie dziwne. Tutaj wydaje mi się, że mogę zrobić taką małą studnię. Dobrze. O! Dawaj! O.
Mam drewno. Mam. No, jak zwykle ta teleportacja w jakieś dziwne miejsca. Tyle płotków mi chyba wystarczy. Ten dwa drewna sobie zostawię. Czy ile tak? Tam. Postaram się zrobić trochę studnię z Minecrafta. Hop, hop, hop. Op. Opa. Op. Op. O, no stąd dosięgam. O, czyli zróbmy tak. Hop, hop. Hop. Idę po drewno. Ale to ciężkie. Idę po drewno. Idę po drewno, ale to ciężkie. Na kucaka idę po drewno. O. Myślę, że mało tego drewna potrzebuję. Nawet tego całego drzewa nie będę ścinał. Chociaż do magazynu. Na, do magazynu, a co mi tam? Dobra, zrobimy studnię i kończymy ten odcinek. Zaraz. Dobra, idziemy zrobić tą studnię. Dobra, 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 dobra. Na, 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 na. Myślę, że w 2 minuty mi to zajmie szybko. I się pożegnam. No. Myślę, że no, nawet mi to szybko zajmie. Nie wiem, z 8 może. Chociaż chyba za dużo tego tutaj dałem. Dobra, dobra, dobra. O Jezus, piesek tutaj. Piesku, weź. Nie hałasuj. Dobrze, tutaj. Oj. O, czy jeszcze? Dobrze, ile? 4. 4 takie rzeczy. Takie, o. Dajmy teraz takie. Raz, dwa, trzy, cztery. Użyjmy tu takiego innego drewna niż zawsze. O. Tutaj dajmy linę. Chętnie bym dał wiadro, ale się nie da.
Ach, dobra, i tak z tego wyjdę. Op, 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 op. Nie jest do samego końca, ale też jest git. Ła. A teraz nie da się stąd wyjść. O, dobra. No oczywiście wiaderko. Wylewamy wodę. Idziemy po kolejną. To nie jest żelka, prawda? Nie. Idziemy po kolejną wodę, która jest swoją drogą... Nie wiem, co jest bliżej. Chyba to jest najbliżej. Tutaj bym poszedł. Już się robi noc, niestety. Chyba w minutkę mi to zajmie. Postaram się to zrobić szybko, bo już to muszę skończyć, bo tak, no taki początkowy filmik. Dobra, ale jak będzie z dwie łapki w górę pod tym odcinkiem, to nagrywam kolejny odcinek sam. No, więc będzie git. Ja się nie wiem, czy będzie git, czy nie, ale jak będą dwie łapki w górę, to nagrywam jeszcze jeden odcinek sam. No, powiedziałem to już. No, ale jak będą dwie łapki w górę, to nagrywam kolejny odcinek sam. Tak, wiem, fajnie. Żaba! Dobra, jednak w minutkę mi to nie zajęło. Jeszcze dwie wody. Muszę wziąć dwie wody. Wody, wodę, woda, woda, wody. Wodewa, wody, woda. Dobra, skończę z tym. Jeszcze jedno, co? Jeszcze jedno wiaderko wody i... U, borówy. Tak, więcej borówek. O, borówy. Wildberries. To chyba nie są borówki, albo są, albo nie wiem. Dobra, nie wiem. Ja nic nie mu. O, czy jedna klina tu działa? Jupi! Jupi! Nie lepiej to dać niżej? Szybciej! Dobra, żeby nie było, pójdę jeszcze po ostatnią wodę. No, a jeszcze muszę się przespać oczywiście. No bo jak co? No, trzeba się przespać. Tak to normalnie nie idzie spać, kiedy jest noc. Nie wiem, może ja raz nie spałem do 20, zasnąłem o 1 w nocy. W sensie 1 rano zasnąłem. Let's go.
Biegnę! Biegnę, ile mi sił w nogach. Biegnę! Biegnę! O! No i sigmastycznie. Teraz oczywiście idę spać. No to co? Myślę, że już tu możemy zakończyć nasz odcinek. No więc. A przeczytam to z tego. Może nie wyjść, ale jeśli się podobało, zostawcie po sobie jakiś ślad. Grał dla was Misiek. <laughs> Pamiętajcie, grajcie mądrze i bawcie się dobrze. Bye bye!